O mój Boże, nie. No i, no i kurde, po challenge'u.
Dobra.
Szybko poszło.
<laughs> Ojej!
Uwaga!
No to chyba był ostatni mecz w karierze Wojtka.
Co to było? Co? Jest Szczęsny?
Dzięki za wszystko, Wojtek.
Leżał.
Załatwił Balde i załatwił Barcelonę, to tak jednym wyjściem. Niemalże jak z Senegalem kolega wyskoczył. Jan Bednarek też był w ciężkim szoku. O wow.
Czemu nie było faulu?
O kurwa. Wojtuś, porkę. I tu go nawet spalony nie uratuje, bo Araujo tam jeszcze. Oj, nie, wiesz co, nie zrozumieli się. On chyba nie krzyknął, że, wy, że wybije.
On wyskoczył.
Zauważ tak. Zabrakło tu komunikacji z Balde, bo patrz. Jakby, jakby mu Balde puścił, to ta piłka jest wybita.
Tak.
Język.
Ale Balde mu nie puścił i nie wiadomo, czy on krzyknął. O kurde, ale tu naprawdę jest niebezpieczne to zderzenie. Boże. O Boże.
Ależ piłeczka. Nie, Wojtek go kasuje.
Kurwa mać! Rzut karny po interwencji Szczeny. Ja pierdolę. No sorry, ale to jest po prostu jakiś... O mój Boże, co za katastrofalny mecz. Spalony będzie ty. Nie, nie ten punkt. Jest, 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 jest.
Oj!
Jakim cudem to wpadło? Tu był jakiś mega błąd, jakaś obcinka. Nawet nie wiem, co tu zaszło, powiem ci, bo przecież Benfica rozpoczynała grę.
Tak jest.
Ja na totalnym luziku czekałem, co się stanie. Co się stało? Ty widziałeś to, czy nie?
Nie, nie widziałem, bo chyba nawet kamera nie nadążyła, albo ja się za późno zorientowałem.
Mecz bramkarzy. To jest mecz bramkarzy, coś czuję po reakcji tego ziomka.
Co on zrobił? Kopnął w lewego? Nie.
<laughs> Jaki gol w ogóle zajebisty, zobacz. Ty, a ten ziomek miał na kuponie gola głową strzelonego.
Tak, tak, faktycznie! <laughs>
<laughs> Jaka, jaka beka w ogóle. No, no, no. Jest!
Jest!
Jest! Kto to strzelił?
<laughs> Eric Garcia!
Nie pierdziel, Eric Garcia, metr pięćdziesiąt w kapeluszu, ładuje bramę główką z Benficą.
Tak, tak. Wracamy!
Jest!
Jeszcze pięć.
Remis, remis biorę. Lepszy remis niż porażka. Tak jest.
O, już chciałem, już chciałem kończyć. Pięć minut, panowie, co najmniej pięć minut, <laughs> ale to jest naprawdę mecz sezonu, to jest przyjemniejsze do oglądania chyba jak spotkanie z Realem.
Kurwa, jakie partidazo.
Tą kartkę, to już teraz nie ma co kalkulować.
Oj, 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 Wojtuś ratuje!
Ale co? Rafinha, nie! Oj, Di Maria. Wojtek!
Wojtuś ratuje!
Tak jest!
Tak jest!
I drugą, drugą!
Polako! Polako!
Że bramka, a ty.
Nie, nie, uda, nie ukrywam, że to by bolało bardzo.
Ojej.
Ale piękna piła. No.
Ojej. Ojej.
Wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Kurde!
Nie!
I...
Wojto!
Co tam się dzieje? Ja pierdykam. O Boże!
Kontra! No!
Kto to jest?
Ro- No! Wyłóż!
Gol!
Nie!
Gol! Gol! To jest niemożliwe!
Nie! Nie!
Gol! Tak jest!
To jest!
Tak jest! Manita!
Let's go! Ale kosmos!
Co za...
Co się stało? Wow!
Co tu się dzieje? Patrz tu! Pyk! Wybija to Szczęsny!
Wojta z ręką Boga!
Tutaj rozpaczliwa laga! Patrz na tą piłę! Który to był? Kto to zagrał? Nie wiem, czy to nie był Rekin.
Chyba Ferran Torres.
Tak? Właśnie chyba Rekin.
Ta.
I Rafinha cały mecz gówniany.
I Rafinha nawinął go jak amatora!
Po krótkim, a w zasadzie w środek. Co tu się stało? Co to jest za mecz? Co to jest za partidazo?
Wow!
Zmieńmy wynik. pięć do czterech.
Wow!
pięć do czterech. Nie regulujcie odbiorników.